Szanowni Państwo, Jan Bodakowski wita. Zbliżają się wybory i kolejny nasz gość reprezentujący kolejny komitet wyborczy, który stara się zebrać podpisy, by móc zarejestrować listy. Naszym gościem jest pan Maciej Maciak, Ruch Dobrobytu i Pokoju. Witam serdecznie pana.
Witam pana redaktora i witam wszystkich.
Panie Macieju, proszę mi powiedzieć, co to jest Ruch Dobrobytu i Pokoju? Przechodziłem przez patelnię w Warszawie, to takie miejsce, gdzie koncentruje się życie polityczne w stolicy i tam patrzę, stoją bardzo dużo aktywistów, bardzo zaangażowanych. Nie słyszałem o tym bycie politycznym. Co to jest?
To jest grupa obywateli, która wokół jakiejś idei się skupiła pod nazwą Ruchu Dobrobytu i Pokoju. Nie jest to organizacja, która jest zarejestrowana. Jest taka formuła ruchu ogłoszonego, jest to nawet w prawie opisane. I nam na tym etapie przynajmniej nie są potrzebne żadne struktury formalne, skarbnicy, prezesi, wiceprezesi i tak dalej, i tak dalej. To się wiąże z pewnymi problemami. Taka na przykład partia, rzadko kto sobie zdaje z tego sprawę, czy stowarzyszenie na przykład, czy ruch zarejestrowany podlega pewnym regułom gry narzuconym przez naszych szanownych posłów, tak? Ze względu na ustawy. No i w związku z tym państwo polskie za pomocą organu wykonawczego, na przykład za pomocą premiera, tak, ma kontrolę nad taką organizacją. Poza tym można taką organizację skompromitować na przykład fałszywym donosem do Urzędu Skarbowego, że tam podobno jakieś rzeczy dziwne robią, słyszałem, słyszałam, życzliwie donoszę, tak? No i Urząd Skarbowy, jak wiemy, ma obowiązek reagowania na donosy. W kampanii wyborczej może się pojawić taka informacja, że trwa kontrola skarbowa ze względu na podejrzenie nieprawidłowości w ruchu dobrobytu i pokoju. No i prasa powiela te informacje i jesteśmy ugotowani. Zanim to się wszystko wyjaśni po wyborach, prawda, że nic nie było, żadnych tam powiedzmy, tak, no to będziemy w oczach opinii publicznej skompromitowani, w oczach wyborców, więc nie mamy żadnych finansów, nie mamy w związku z tym pewnego rodzaju problemów.
Że nie jesteście słoniem. Czyli taka. Znaczy, sądzę, jako komitet, bo jesteście zarejestrowani, będziecie się pewnie rejestrować jako komitet wyborców.
Już jesteśmy zarejestrowani jako KWW, Komitet Wyborczy Wyborców.
Jako komitet, tak, wyborców, natomiast pewnie też będziecie, musicie mieć jakąś niestety z waszego punktu widzenia pewne reguły podporządkowania jakichś skarbników, jakieś takie rzeczy musicie mieć.
Znaczy pełnomocnik finansowy i pełnomocnik wyborczy. To są te dwie funkcje niezbędne.
Czyli tak. Ale w ogóle sama formuła waszego pospolitego ruszenia jest taka, żeby było jak najmniej sformalizowane, żeby władza nie mogła was kontrolować.
Tak, żeby na etapie dojścia do wyborów
Ale ty pytanie, mówicie, że łączy was jakaś idea. Jaka idea? Kim jesteście? Co chcecie?
zawarliśmy to w samej nazwie, którą wspólnie ustaliliśmy, przegłosowaliśmy. Dobrobyt i pokój. To są dwie najważniejsze rzeczy w naszym życiu i wszystko od nich się wywodzi. Nasze postulaty to woda, gaz, prąd. A chcemy mieć tanią energię, żeby nasze przedsiębiorstwa mogły być konkurencyjne w stosunku do innych przedsiębiorstw. Chcemy być zamożni, chcemy być obdzierani właśnie w cenach energii, żeby móc się rozwijać we wszystkich płaszczyznach, nawet na płaszczyźnie kultury. Jeżeli, na przykład, uczyliśmy się tego w szkołach, panie redaktorze, jeszcze pan jest prawie mój rocznik, młodszy znacznie podejrzewam, ale ten Janko muzykant pewnie by dokonał wielkich dzieł, ale go nie stać było na skrzypce, prawda?
Mhm. Mhm.
No więc jeżeli Polacy będą zamożni, czyli będą żyli w dobrobycie, to i kultura się nawet nie to, że przetrwa, ale i rozwinie. Tak to działa. Proszę popatrzeć na czy kinematografię, czy twórczość muzyczną pewnych tam ze Stanów Zjednoczonych. No to są gnioty, tak, ale ze względu na pieniądze, które za tym stoją, rozprzestrzenia się ta kultura po całym świecie i zmienia inne kultury. I tego też chcemy u nas. Jeżeli nie będzie dobrobytu i nie będzie pieniędzy, to i my jako Polacy nie przetrwamy. Tak po prostu.
Ale wchodzę w słowo, jak chcecie osiągnąć dobrobyt? Socjaliści chcą osiągnąć dobrobyt poprzez interwencjonizm państwowy, wolnorynkowcy poprzez zniesienie interwencjonizmu państwowego. A jak wy? Jaki jest wasz patent na to, żeby osiągnąć dobrobyt w Polsce? Co trzeba zrobić?
Zależy, na którym etapie mówimy. Dobrobyt bierze się z pracy i oszczędności. To jest podstawowa sprawa. Pan Mentzen ostatnio często powtarza właśnie te nasze hasła. Ja bardzo dziękuję panu Sławkowi, że powtarza willa i tam dwa samochody. To jest parafraza tego, co my już głosimy od wielu, wielu lat. Willa z basenem.
Ja chcę mieć willę z basenem jako obywatel, a wy politycy macie tak rządzić, żeby mnie na to było stać. Jeżeli chodzi o...
Ale właśnie, czy wolny rynek, czy socjalizm? Jaki jest, jak się...
I to, i to. Nie ma, w przyrodzie nie ma czystych typów. Jak wiemy, jest jeden z aksjomatów biologii, że w przyrodzie nie ma czystych typów. I tak samo jest w gospodarce. Jeżeli będziemy budowali właśnie te ekstremizmy, tylko kapitalizm, tylko socjalizm, to żaden z nich nie przetrwa, taki kraj nie przetrwa, bo będzie podbity przez te, które stosują systemy mieszane. Tam, gdzie trzeba socjal, tam, gdzie trzeba brutalna rywalizacja.
A pokój,
Ale możemy... Tak.
drugi z waszych, bo jak rozumiem system mieszany, nie mamy niestety kilku godzin, żeby dokładnie pana
Tak. Dokładnie.
przepytać, natomiast wiemy, że już system mieszany, korzystanie w tych rozwiązań, które są socjalne lub wolnorynkowe, zależnie od sytuacji, a pokój, drugi fundament, w jaki sposób?
Tak. To jest...
Czy przez to są teraz obecnie dwie możliwości. Albo na przykład zapewniamy si vis pacem parabellum, chcesz pokoju, gotuj się do wojny, czyli militaryzacja Polski, wspieranie Ukrainy po to, żeby odsunąć rosyjskie zagrożenie od siebie. Albo drugi model, który też jest, czasami się pojawia w dyskusji, że nie dostrzegamy zagrożenia ze strony Rosji. I jakie to jest wam bliższe spojrzenie na rzeczywistość?
Panie redaktorze, a znowu wszelkie skrajności są błędem i prowadzą nas do klęski. Przecież wystarczy tylko pomyśleć i przypomnieć sobie. 1939 rok. Polska prasa. Ja to sprawdzałem wielokrotnie. Mamy jedną z największych armii na świecie. Tak brzmiały tytuły artykułów. Ukraina przed 24 lutego 2022 roku. Mamy największą armię w Europie. Oni do tego parli. I obawiam się, że niczego my Polacy, bo co do polityków nie mam żadnej wątpliwości, że oni wiedzą, co robią, że nas wciągają w wojnę, ale my niczego się nie nauczyliśmy chyba. Jeżeli przy takim kraju jak Rosja będzie kraj, który będzie prężył muskuły, to niech mi pan wierzy, Rosja ma się z kim dogadać bardzo, bardzo wysoko w Stanach, żeby ten potencjał rozładować, to naszą niekorzyść. To jest nam zupełnie niepotrzebne. I drugi punkt widzenia. Jeżeli będziemy mieli armię zdroworozsądkową, a nie taką jak
Czyli
kulturysta na sterydach, zdroworozsądkową, taką normalną, żeby była, jako część sojuszu, w którym jesteśmy, ale nie niemal drugie tyle, to mamy zapewniony spokój i pokój. Nikt nie będzie próbował nawet tego zagrożenia wybuchem kontrolowanym rozładować. I tak to widzę.
Czy zgodziłby się pan z tą taką krytyczną wobec was opinią? Nie wiem, czy krytyczną, ale
Znaczy my jesteśmy przekrojem społeczeństwa, więc może by to was, ten kto krytykuje, skierował pod konkretnym adresem.
tak. Komitet... Pod konkretnym adresem nie mamy możliwości zapytania wszystkich kandydatów z DIP-u, ale mamy możliwość zapytania pana, czy uznałby pan siebie, że bliżej panu jest do tych środowisk w Polsce prorosyjskich, które nie widzą zagrożenia w rosyjskim imperializmie, czy to jest fałszywe określenie? Jak pan się siebie postrzega?
Ale o których środowiskach prorosyjskich pan mówi? Bo ja de facto to widzę albo ludzi takich naprawdę intelektualnie słabych, którzy nawet nie zastanowią się, co krzyczą, albo ludzi wyrachowanych, którzy udają prorosyjskość, a noszą emblematy, za które w Rosji poszliby do więzienia na długie lata.
Są pojedyncze osoby, okej. Mhm. No na przykład mamy pana Aleksandra Jabłonowskiego, mamy ruch antywojenny, jest kilka takich ośrodków, które głoszą takie programy.
No jak może, panie redaktorze, jak może być ruch antywojenny, który ustami swojego lidera krzyczy: chcesz pokoju, gotuj się na wojnę. Tak? To są też ostatnie słowa pana Jarosława Kaczyńskiego. Nie wyobrażam sobie, żeby ktoś, kto jest prawdziwym pacyfistą, czyli kimś, kto jest na świecie lubiany i zapraszany, do tego musimy dążyć, żeby w głowie mu było szykuj się na wojnę. To jest absurd jakiś. Poza tym nie wyobrażam sobie, żeby ktoś, kto jest liderem ruchu ponoć antywojennego,
Mówimy o panu, proszę przypomnieć nazwisko, bo mi wypadło, Sykulski, tak.
pan Sykulski, pan kapitan Sykulski, żeby puszył się tym, że za rządów Prawa i Sprawiedliwości awansowano go na porucznika, z porucznika do kapitana i ma przydział w razie W do sztabu wojsk specjalnych. Panie redaktorze, naprawdę ja mam wierzyć, że ktoś, kto jest prorosyjski, jest awansowany za rządów PiS-u i jeszcze przydział do wojsk specjalnych, czyli to są też te formacje, które są odpowiedzialne za propagandę? Przecież to jest jakiś absurd.
A może nie absurd, bo ja pamiętam takie rzeczy z XIX wieku, czy to nie jest... Czy nie rodzi się podejrzenie, że agent, który prowokuje, żeby zebrać tych wszystkich ludzi i kontrolować?
No, wie pan, taka myśl każdemu, kto rozważa różne wersje, musi przyjść do głowy, że jeżeli się wystawi człowieka, który będzie krzyczał prorosyjskość, prorosyjskość, mimo że ileś lat temu w swoich publikacjach już taki nie był, gdyż no, sojusznik, tak, dobry sąsiad, partner Rosji, czyli Chiny, były przez niego atakowane. No to nie można tak po prostu sobie zmienić poglądów, tak? No, tak, rzeczywiście, ja gdybym kierował służbami specjalnymi, wystawiłbym takiego człowieka, który by krzyczał i ryczał, że jestem prorosyjski, no to różni ludzie by się do tego człowieka wtedy zgłaszali, tak? No i ja bym miał cały rejestr tych, którzy...
Czyli uważa pan, że to... Znaczy, jest w panu obawa, że to jest fałszywa flaga i duża niekonsekwencja. Aleksander Jabłonowski? Jak pan podchodzi do tej postaci, która też jest taką postacią, która szerzy, pozycjonuje się jako prorosyjska?
Uważam Wojtka za bardzo dobrego aktora.
Mhm.
Naprawdę, bardzo dobrego aktora. Pewne role tak odgrywać, to trzeba potrafić, mówiąc szczerze. Wojtek był moim, można powiedzieć, przyjacielem gdzieś przez około 2-3 lata.
Mhm.
Mnóstwo rozmów, poznaliśmy się i dowiedziałem się, że na przykład jego żona świętej pamięci tak była widzką mojego programu, musisz to wiedzieć. Jakaś tam zażyłość nastąpiła i pierwsze momenty, kiedy miałem takie spięcie w głowie, to były w prywatnych rozmowach, gdy słyszałem, bo te Polaki, to już to mi się trochę <laughs> pięść zaciskała, mówiąc szczerze. No i to, co teraz się dzieje z Wojtkiem, czyli przemycanie tych haseł, które obserwujemy u nacjonalistów ukraińskich, też biednych ludzi, wpuszczonych w maliny przez, jak ja podejrzewam, agencje amerykańskie z tymi hasłami śmierć, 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 tak?
Mhm.
No to są hasła typowo banderowskie, typowo nacjonalistyczne, ukraińskie. U samego Wojtka dostrzegam mnóstwo symboliki. Taki Azow bis widzę, po prostu ktoś buduje Azow bis. Samo to, gdzie wielokrotnie na antenie, publicznie, setki razy groził ludziom śmiercią.
Tak, ja jestem pierwszą osobą, muszę się pochwalić.
To jest niesamowite, to jest niesamowite.
<laughs>
Mateusz Morawiecki udaje, że tego nie widzi. Samo to zdechnij, tak, wypowiadane z ust Wojtka jest typowo banderowskie, tak, typowo banderowskie. Zresztą dopiero od niedawna odkryliśmy, że korzenie też tam z tamtych stron ma Wojtek.
No, ja ciągle złośliwie przypominam o rabinie Awramie Olszańskim z Bracławia, który tam był.
Nie znam tej historii, ale
Tak. Ale to polecam wszystkim na spojrzenie sobie na internet. Jest.
byłem przekonany, że Wojtek ma jakieś czeskie konotacje, ewentualnie niemieckie. Nie wiem, tak to...
Ale ja nie mówię, że ma, ale mówię tylko, że taki rabin kiedyś był.
Tak. A to się okazuje, że tam stamtąd.
A tam, co do tego pochodzenia, to z tych dokumentów paszportowych. A sam pan, jak pan się pozycjonuje, jak pan postrzega Rosję, bo to jest dość ważny temat w globalnym.
Proszę bardzo. Tak, oczywiście. Wie pan co? Absolutny pokój. Czy Węgry są zagrożone wojną, tak jak my? Absolutnie nie, prawda? Dlaczego? Bo prowadzą inną politykę. Przecież wszyscy wiemy, jak się zachowywały polskie media i polscy politycy przez minione kilkanaście lat. Obrażali głowy państw. Prezydenta Łukaszenkę, prezydenta Putina. Nie wolno, polskie prawo zakazuje. Nie wolno tego robić. To jest przestępstwo. To były bardzo ważne przepisy ONZ-owskie propokojowe, bo z powodu w dawnych czasach, jak pan zna historię, w dawnych czasach z powodu takich obraz dochodziło do wojen, bo się pan król obraził, prawda?
Mhm.
Jeżeli ktoś nie czuje wschodu i pozwala sobie na takie, no bo w Polsce no też
Czyli ta narracja antyrosyjska pana zdaniem jest niedopuszczalna i do...
jest karygodna, skandaliczna. Za to ci ludzie wszyscy powinni być karani.
Aha.
No ale niestety to jest wierzch polskiej polityki, jak i też mediów. No jak ich ukarać? Kto ma ich ukarać?
Mhm. I Rosja nie stanowi dla nas żadnego zagrożenia.
Rosja no dobrze, a czy Rosja stanowi zagrożenie dla Mongolii? Przecież z nią graniczy.
Powiem szczerze, że najbardziej mnie z powodów historycznych, no kilkaset lat rosyjskiego imperializmu moja rodzina co pokolenie doświadcza, więc byłbym bardziej optowałbym za tym, że stanowi zagrożenie.
Ja pana rozumiem. Ja też większość może swojego życia byłem antyrosyjski, po swoim ojcu to dziedziczyłem, który był antyrosyjski z niewiadomych względów. Ja kiedyś, jak już w miarę byłem dojrzały, już nie byłem dzieckiem, zapytałem, dlaczego ty tak tych Rosjan nienawidzisz? Już nie będę tych epitetów przytaczał. I nie potrafił mi powiedzieć dlaczego.
Mhm.
A ja od niego to nabyłem i
I dla pana ta postawa krytyczna wobec Rosji jest obca i pan jest zwolennikiem poprawy relacji, współpracy z Rosją, tak?
każdy mąż stanu, każdy porządny obywatel powinien właśnie w ten sposób przynajmniej werbalizować stosunek do Rosji. Nawet jak myśli nieco inaczej. Wie pan, ja gdzieś w głębi ducha boję się takiej sytuacji, że gdybyśmy byli w strefie wpływów Rosji, tak? W strefie wpływów, ale takiej porządnej strefie wpływów, to boję się, że przyjedzie tutaj jakiś namiestnik, prymityw i będzie mną pomiatał, tak? Jako obywatelem Polski.
Mhm.
Ostatnio widziałem taką sytuację chyba w Rosji, że Zakazano gdzieś w jakimś obwodzie zbierania i sprzedawania grzybów. Chyba informacja z wczoraj, ja śledzę informacje z Rosji. I tam przyjechali funkcjonariusze tej ich straży leśnej, czy też policji i przyjechał jakiś właśnie polityk. I tam krzyczał do tych grzybiarzy, a pozwolenie macie. Taki, to już wie pan, z wyglądu widać, że to przepite, widać, że to prymitywne po prostu. I pod kamery tam grał groźnego. Ja sobie czegoś takiego nie życzę. Ale jeżeli będziemy mieli kraj prowadzony przez ludzi poważnych, rozważnych, to do takiej sytuacji nigdy nie dojdzie i nie musimy się tego bać. Równie dobrze możemy się bać tych wszystkich killerów, Jamesów Bondów i nie wiadomo tam kogo z CIA i innych agencji, którzy na pewno tutaj na naszym rynku grasują, bo nie wierzę, że nie. Co jakiś czas wychodzą takie informacje.
No niewątpliwie wszystkie służby ingerują. Niestety 15 minut naszej rozmowy minęło. Ja się zadeklaruję, że nie podzielam pana poglądów, ale bardzo mi się miło rozmawiało i mam nadzieję, że to na mnie nie podziała, ale urok właśnie mediów narodowych polega na tym, że kulturalnie możemy porozmawiać z naszymi oponentami politycznymi.
Proszę bardzo. Wielu tak mówiło, a później już podzielało. Mogę jeszcze kogoś pozdrowić?
Tak, oczywiście, proszę pozdrowić.
Pozdrawiam wszystkich, którzy dziś pomogą nam zebrać podpisy w okręgu 19, czyli Warszawa. Jesteśmy na alejach Jana Pawła II pod numerem 19.
Dobrze, no i prywata była, wszyscy zadowoleni. Bardzo panu dziękuję, bardzo państwu dziękuję za wspólne oglądanie naszego programu.